Piękny dzień w, w trzy dni przed świętami yy, nasz główny bohater i jego brat odpoczywali sobie na kanapie w salonie yy, przed telewizorem. Zapraszamy do z pierwszej serii w, na naszym kanale Teleportacja. Do, zapraszamy! Ej, bracie, słuchaj. Też nie możesz się doczekać y, świąt?
No. Tak.
Ach.
Gdyby tylko były prezenty już teraz.
Dobra. Y, ciekawe, gdzie jest Julka. O, Julka, hej, Jul, Julka, hej. Bracie, ty chyba jeszcze Julki nie widziałeś.
No właśnie, to na spoko.
Ej, wiecie, wiecie, gdzie jest mój telefon? Bo gdzieś zniknął.
Chodź, bo ja chyba widziałem, gdzie odkładałaś.
A czy ktoś mi przypomni, kto to, kto to Julka?
Yy, moja dziewczyna, nie pamiętasz? To jest mój, to jest moja.
A!
Tu, o, tu jest ten pokój.
No tak, już pamiętam, ma po prostu zaniki pamięci.
Tu.
Dobra.
I przecież w półce odkładałaś. W półce odkładałaś. Masz w półce.
No to czekaj, nie ma. A, w szafie jest. No.
Dobra, Julka, też nie możesz y, się doczekać y, świąt.
No. Muszę sobie kupić nowe auto.
Mhm. Ja mam, ja, ja tam mam swoje auto. Nie jest to za drogie, nie jest to za tanie auto, ale auto jak auto.
Mm.
Cześć. Dzisiaj vlog. Idziemy na miasto.
Bracie, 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 gdzie jesteś?
W łazience.
O.
Dobra, musimy pójść do sklepu na zakupy.
E. Bym, musi, bym mógł poprawić trochę te obrazy, te, te obramówki na drzewach. Nie, to później. Bracie, jakby co, yy, ja jadę na miasto do Julki, po Julkę.
Dobra.
Dobrze, teraz idziemy na dół. Na dół miasta oczywiście. Po tej stronie mamy lotnisko, burger bar, tam nie idziemy, bo jest strasznie tłuste jedzenie. Idziemy do galerii.
A tam jest Julka. Kurde.
Hej Julka!
Hej!
Co tam, patrz, co tam patrzysz, bo... Ej!
Dzisiaj przyjechaliśmy do Subwaya na zakupy. Już kupione jedzenie, dlatego jemy. Jedzenie zjedzone, no to idziemy dalej. Teraz pójdziemy trochę na siłownię. Na bieżnię oczywiście. Tak to się odpala. Okej. Dobra, koniec, nie już. Teraz. No to koniec vloga. A,
Julka, Julka, Julka! Gdzie jesteś?
przed galerią.
A, to słuchaj.
No.
Kogo wylosowałaś na, do kupienia prezentu na, wi- na Wigilię?
Twojego brata.
A, bo ja... Ja ciebie.
Okej. Okay. Możemy podjechać do sklepu z samochodami?
Dobra.
Po, podwieź mnie.
A, to nie moje auto! To nie moje auto!
Zostaw mnie. Dlaczego tam to auto było odkluczone?
Nie wiem.
To jest sens. Zostaw mnie pod sklepem i pojedź sam, bo ja muszę kupić prezent.
Mhm. No ja też będę musiał kupić prezent. Proszę.
Tak to już tu pojedziesz, zostaw mnie. Zobaczmy, jakie mają auta. Hmm. No, takie ładne. Takie jest ładne.
Ej, halo, bracie, bracie, bracie.
No.
Yy, ten. Yy, przyjechałam pod dom. Yy, już chyba wiem, kogo wylosowałeś na, do kupienia prezentu na Wigilię. Wylosowałeś pewnie mnie, bo ja wylosowałem Julkę. Julka mi powiedziała, kogo wylosowała. Ciebie. Czyli ty mnie.
Tak, zgadłeś.
Jedziemy na miasto kupić prezenty i umówmy się tak, że jakoś od czwartej spotkamy się przy galerii z kupionymi prezentami, dobra?
Dobra.
To chodź do auta.
Dobra. Jak widzicie, dzisiaj kupiliśmy auto, które będzie prezentem i jedziemy zawieźć je pod dom.
Kurde.
Bracie?
To czarny G-Wagon, warty jakieś pół miliona.
Co? A.
Ty na pewno masz prawo jazdy.
Mam prawo jazdy, tylko te auto jest trochę zgliczowane.
Pomocy, ona mnie goni!
Dobra, jedziemy na miasto.
Dobrze, a więc teraz zakluczymy to auto.
Gdzie jedziesz? Gdzie? Dobra. Auto zostawiam przy, przy galerii i... Pamiętaj, o czwartej, o czwartej spotykamy się przy aucie. Czy chcesz o piątej? O pio- Dobra, o piątej.
Nie wiem w sumie.
Dobra. Wiem, że Julka uwielbia te batony. Dlatego...
Ej, Oli, Oli, Oli.
Dobra, proszę to baton. Yy, dobra, proszę pieniądze, zapłacę płacę te kartą w telefonie. Dobra, dobra. Yy, te. O, hej, Julka.
Ej.
Te... Te L V, które... Te torebki, które Julka uwielbia. Nie wiem, czy dobrze wymawiam tę tą nazwę y, tych torebek, ale ja mam, ja mam te gdzieś, gdzieś te torebki. Ja tylko na prezent dla Julki to kupuję.
Dobra, co mu kupimy?
Kurde, ona tam jest.
Kupimy mu jakiegoś Denim Tearsa. A, tylko, tylko trzy tysiące złotych za spodnie.
Dobra. Mm. Dobra. Bo, bo mam dużo pieniędzy na koncie, więc y, kupię naj...
Tylko trzy tysiące za czerwone spodnie, no to kupuję y, czerwone, niebieskie.
Kupię naj...
No i w sumie to koniec.
Dobra.
Bracie, bracie.
No tak, to jakieś pół miliona.
O!
Ej, bracie.
Co?
Już jest, już jest po szesnastej.
Wiem, ale jeszcze nie ma piątej. Yy, dobra, najdroższy...
To my czasem umawialiśmy się na, na, na szesnastą?
Nie, na, na piątą zmieniłam. Yy, że piąta P M. Yy, masz na telefonie. Yy, dobra. Yy, jest najdroższa torebka, którą ona lubi. Dobra, proszę, płacę kartą w telefonie. I dobra. Mamy prezencik, teraz tylko pojechać do domu i zapakować. Dobra, bracie, ja już wracam.
A jak, a jak zrobić to, żeby, żeby prezent był, był ee, w prezencie, jakby to powiedzieć? Żeby zapakować prezent. Bo widzę, że Julka już jest.
Chodźcie.
A, bo, dobra, mogę powiedzieć tyle. Dostaniesz ode mnie samochód i parę dwóch, pa, parę dwóch, dwóch jakby spodnie, dwa razy spodnie, które każde kosztują trzy tysiące. Nie pytaj się, po co mi tyle pieniędzy, tylko czego potrzebuję.
Dobra, bracie, wsiadaj na tył.
To na spoilerze go posadzisz?
On tak lubi.
Tylko żeby, tylko żeby nie spadł, bo jak spadnie, to się połamie.
Spokojnie, tam są pasy.
A tam, ja, ja jadę bez pasów.
Ci pasy na spoilerze.
No, doczepiłem sobie.
Możemy zrobić... Yy, możemy
Dobra, to poszło
możemy zrobić szybciej tą Wigilię?
No. Jest taki jeden sposób, który przeniesie nas w czasie, ale nie wiem, czy to czasoprzestrzeń popsuje.
Ej, mam pomysł. Przywołamy demony.
Nie, demonów nie będziemy przywoływać.
Czekaj.
Nie przywoływać.
Nie możemy po prostu w naszym domu szybciej Wigilię zorganizować.
No, a co z prezentami od y, y, ten y, Mi, Mikołaja?
Macie gdzieś świeczki?
Mm, no, jest, są w kartonie. Masz karton. Y,
Okej.
co?
A jak ja mam zapakować, a jak mam zapakować um, prezent w pudełko?
W plecaku masz pre, pleca, y, prezent.
A.
Uznajmy, że to, co znalazłam, to jest świeczka. Bo nic innego tam nie było, tylko jakieś dziwne świeczki.
No przecież, kurde, ty jesteś, no, ty jesteś, e, naprawdę jakaś. Nie widzisz, nie, nie wiedziałaś tego.
Co to jest? Co to za jakiś rytuał?
Nic, przywołuję demony.
No nie przywoływuj tego.
No nie.
Dobra, to zbiorę to.
Wiem, ona jest często walnięta.
Tylko nie wiem, czy ten dym zniknie.
Ona jest często walnięta.
O, zniknął.
Możemy po prostu albo... Możemy...
Bracie, chodź na słówko, chodź na słówko na chwilę.
Masz prezent.
Julka, masz prezent.
D Z K. Zobaczmy, co w nim jest. O. Teraz patrzymy.
Bracie, ja nie mogę przejść. Pomocy.
Jesteś głupi, to jest ściana, nie, tu są drzwi.
A, no tak. Kurde, kolejna ściana. A!
Chyba, że
Ja pijany.
czas, czas, czasoprzestrzeń.
Au. Am.
Przeniesiemy się w czasoprzestrzeni. Yy, o trzy dni później. Rzew.
E, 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 e.
Dobra, pójdę zawieźć do szafy.
Pojedź schować do szafki.
Na razie w szafie.
Dobra, idźmy spać, jest noc. Albo nie. Nocna impreza, piżama party.
Tak. Bracie, zobacz, ja, ja już, już mam specjalny taniec.
Pasuje mi do moich nowych okularów.
Jak ci się podoba?
dziesięć tysięcy za te okulary, które leżały w mojej szafie od pięćdziesięciu lat.
Mhm.
Dobrze, to teraz w ogóle jeszcze w szafie znalazłam taką dziwną czapkę.
Pokaż.
Taką różową, ludzką. Dobra, patrzymy dalej. Co? Jeszcze jedną rzecz. Taki dziwny cosiek. Nie wiem, co, na, po co to jest, ale też to wywalę na podłogę. Dobra, możemy iść.
Pomocy!
Naprawdę jesteście dziecinni.
To, o, to nie moja wina, że on, kurde, muszę go zamknąć w kantorku.
Co to jest?
Ej, ej.
Co?
Możemy pojechać
Gdzie?
mm, do takiego sklepu.
Mhm.
Sprzedają takie rzeczy, dzięki którym można podobnie się teleportować po wymiarach.
Mhm.
Możemy tam pojechać.
Dobra, wsiadaj, zostawiamy brata. Zostawiamy brata. Bracie, chodź!
Ale gdzie ja jestem? W piwnicy czy gdzie?
Tak, jesteś w Home Sweet Home.
Dobra, jedziemy w sklepie, wiesz,
Ale to są pudełka wszędzie.
Papa, bracie.
Dwa.
ten sklep jest pod jakimś małym domkiem na odludziu.
Gdzie jest to miejsce?
Zniszczony domek i tam właśnie, i tylko gdy się w tamtym sklepie tego użyje, to to zadziała.
I co, przeteleportujemy się w, po wymiarach?
No. I to są takie dziwne świeczki, podobne do tego, co znalazłam w tym naszym, jakby to powiedzieć, o nie, nie wiem, po co tam są kartony na wejściu do piwnicy.
Kartonie. Bo jest remont.
No.
I tam nie jest piwnica.
Po co Po co w piwnicy?
Tam nie ma piwnicy. Yy, to nie jest piwnica, to jest Home Sweet Home, gdzie powstanie...
Albo gdzie znaczy?
Tam powstanie miejsce do gier.
No.
Już już yy, ten z firmy takiej fajnej z automatami, yy, ten yy, yy, to taki.
Umiesz jeździć, bo łamiesz prawo. I w tym momencie tyle ile już razy złamałeś prawo, to byś dostał mandat jakieś dziesięć tysięcy z tego, co już porobiłeś. Prędkości nie zmieniasz, ale jedziesz pod prądem, wyjeżdżasz z drogi podczas skrętu, uderzysz w budynek w tym momencie, dobra, nie ma.
To jest to miejsce.
Dobra, podobnież w tej lodówce to jest schowane. Czekaj, wyciągnę. Już, kurde, ta lodówka się nie chce otworzyć.
Zaraz, wjeżdżę z buta, wjeżdżam z buta.
O, otworzyła się, otworzyła się.
A! Pff! Kurde.
To jest takie coś.
Kurde. Zaraz zadzwonię do brata. Ej, bracie! Nie wiem, czy się jeszcze zobaczy.
Ale to trzeba w ogóle na tego rozłożyć pieniądze, bo za darmo to cię nie przeteleportuję.
Zaraz, Julka, czekaj.
Dlatego
Zaraz, Julka, czekaj, nic nie dodaj. Bracie, słuchaj, nie wiem, czy się jeszcze zobaczymy w tym, w tym czasie. Chyba że się już nigdy nie zobaczymy, bo teleportujemy się do wymiaru. A, coś się dzieje! Bracie, nie! A!